Najpiękniejszym miejscem w kopalni jest kaplica świętej Kingi. Właściwie jest to podziemny kościół, ponieważ co niedzielę o siódmej rano odprawiana jest tutaj msza święta. Kaplica ma długość pięćdziesiąt cztery metry, szeroka jest na osiemnaście, a wysokością dochodzi do dwunastu metrów. Wszystko, co tutaj widzimy, od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku przez prawie siedemdziesiąt lat wykuło w soli tylko i wyłącznie trzech górników rzeźbiarzy. Dwaj bracia, Józef i Tomasz Markowscy, natomiast ich dzieło kontynuował Antoni Wyrodek. Początkowo powstał tutaj ołtarz główny, dwa boczne ołtarze oraz dwie boczne kaplice. Następnie zastanawiano się, jak ozdobić pozostałe ściany tej kaplicy i zdecydowano, że zostanie tutaj ukazana historia zbawienia. Stąd też możemy zobaczyć szopkę betlejemską, wyrok Heroda, rzeźnię winiątek, świętą rodzinę uciekającą na osiołku do Egiptu, dwunastoletniego Jezusa nauczającego w świątyni, pierwszy cud, przemienienie wody w wino w Kanie Galilejskiej, ostatnia wieczerza na podstawie arcydzieła Leonarda da Vinci oraz zamknięcie historii zbawienia na płaskorzeźbie Niewierny Tomasz.